Nela, trzy do dwóch, tak kończy się dzisiejsze spotkanie. trzy do dwóch dla Was, dla Grota Budowlanych Łódź. Spodziewałaś się tak wyrównanego meczu?
Szczerze mówiąc, tak, zapowiadała się duża walka, patrząc na taktykę naszą, oglądając mecze wcześniej na wideo, no to naprawdę zapowiadała się zacięta walka i wiedzieliśmy, że, że Bielsko tutaj jest mocnym rywalem, już to pokazała w, w poprzednich meczach, zatem naprawdę przyszliśmy tutaj pełni skoncentrowane i nastawione na walkę. No, chciałyśmy ugrać na pewno trzy punkty, nie udało się, ale myślę, że takie zwycięstwa jeszcze bardziej budują, kiedy wygrywa się trzy dwa. I tutaj naprawdę dziewczyny walczyły i z jednej, i z drugiej strony. Na szczęście tutaj dwa punkciki jadą do Łodzi, więc się bardzo z tego cieszę. Na pewno nam się przydadzą, więc, więc jak najbardziej na plus ten mecz.
Często jest tak, że po takim secie przegranym na przewagi, tym trzecim, mówię o tym trzecim secie, ten czwarty już drużyna może nie odpuszcza, ale gra się dużo gorzej, prawda? I wtedy wygrywa przeciwnik trzy do jednego. Wy pokazałyście dzisiaj, że niezależnie od tego, czy przegrywacie końcówki, czy wygrywacie, to gracie do końca.
No nie ukrywam, że jesteśmy tutaj na pewno zespołem walczaków i, i każdy, każdy jednak walczy o te akcje następne. Chcemy je wygrywać, chcemy być coraz lepsze i myślę, że to też z tego wynika, że tutaj mamy dość młody zespół, więc yy, wszystkie chcemy się rozwijać i, i walka jest i na pewno będzie. I tego naprawdę moż-, można powiedzieć, że na każdym treningu yy, pokazujemy to i tak samo w meczach. Więc walczymy do końca.
To pytanie paść musi, oczywiście, jak się wraca do Bielska-Białej.
No szczerze super, nie, uwielbiam to miasto, yy, naprawdę chciałabym tutaj jeszcze kiedyś grać, mam nadzieję, że, że tak będzie. Yy, no szkoda, że nie ma z nami kibiców, wiadomo, ale takie okoliczności nas spotkały, więc nic na to nie poradzimy, ale naprawdę było super, już tak byłam, jak rano mi było bardzo zimno tutaj na rozruchu, to już wieczorem byłam taka rozgrzana, kiedy właśnie was zobaczyłam wszystkich, trenerów, zawodniczki, bo mimo wszystko tutaj dalej kontakt bardzo dobry mamy ze sobą, więc bardzo fajnie się wraca.
Dzięki bardzo. Kinga, dwa do trzech, tak z naszej perspektywy wyglądał, wyglądało to dzisiejsze spotkanie. Czego zabrakło?
No właśnie nie mam pojęcia, czego zabrakło. Yy, trzeba teraz obejrzeć ten mecz na, na spokojnie, bo na tę chwilę nie mam pojęcia, co. Znowu przegrywamy mecz yy, trzy dwa do trzynastu i to strasznie, strasznie, strasznie boli.
Wydawać by się mogło, że lubicie te tiebreaki, bo praktycznie co mecz to tiebreak. Z różnym skutkiem się to dzisiaj kończy, zwykle kończy. Dzisiaj, dzisiaj porażka, tak samo jak ostatnio z, z Mistrzem Polski. Po tych dwóch wygranych setach wydawało się, że już wszystko idzie w dobrą stronę, prawda?
Ten, ten, ten czwarty, brak koncentracji, co zadecydowało w, tamtym, w tej partii?
Nie wiem właśnie, ale y, zauważyłam taką zależność, że y, jak gramy te pięciosetowe mecze, to zawsze ten czwarty jest taki, taki, że jakby, nie wiem, spuszczamy głowy, jakoś y, tracimy tą koncentrację i nad tym według mnie musimy popracować, bo no to kolejny mecz już taki przegrany.
Wszystkie znaki na niebie i ziemi sugerowały, że dzisiaj będzie tiebreak. Czy wy też tak czuliście w kościach?
No, bardzo chciałyśmy wygrać ten mecz, nawet trzy dwa byśmy brały w ciemno. Y, Nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć. No przykro mi mega, że przegrałyśmy, bo y, nastawiłyśmy się bardzo bojowo.
To, co myślę, można na plus powiedzieć, to to, że praktycznie walczycie o każdą piłkę, o każdą akcję i to widać na boisku. Są zawsze wielkie emocje, kiedy, kiedy grają siatkarki z Bielska-Białej.
No o to nam chodzi, żeby to się też dobrze oglądało, żeby widzowie, niestety garstka widzów nas oglądała i cieszyła się z tego. Dziękuję bardzo.